Siemanko widzowie, z tej strony Adam. Dzisiaj będziemy robić kolejny odcinek z Dying Lighta. Wiem, że miesiąc go nie było, ale w końcu, w końcu jest.
Niezależnie od tego, czy dzieła zniszczenia.
No, ale możemy to pominąć. A właśnie był z, z tego, tego odcinek, więc możecie sobie um, zobaczyć na zwiastunie. Więc polecam. Wskaźnik włączony systemu, gdy widoczny jest wskaźnik zapisu. Bo widzowie, tylko ja nie wiem, ja nie pamiętam, jak się wyjmuje broń, bo już cztery, cztery miesiące to nie grałem. Kontynuuj. Ciekawe, czy w końcu idziemy na powierzchnię. Bo już bardzo chcę iść na powierzchnię. No. Malo...
Znalazłem Michaela. Będzie mnie prowadził przez radio.
Malowanie ogniem? Malowanie ogniem? Nie to jest, co to? Co to jest? Co, co to są za słowa? Czytywanie? Widzowie, zaraz zaczynamy. Za, zanim zaczniemy ten odcinek, zostawcie suba i lajka. Bo już mało brakuje do trzydziestu ośmiu subskrybentów, już mamy dwadzieścia jeden subów. Jest to naprawdę bardzo mało. Dobra. Jezu, Jezu, jak się wystraszyłem! Nie! Uciekaj! Widzowie, jak się wystraszyłem. Jezu. Idzie? Nie, nie idzie. On mnie zgubił? Pan? Pan mnie zgubił. Pan mnie zgubił, dobrze. Zgubił. Gdzie ja idę? Gdzie jest serce? Już będzie po mnie, kurde. Co otworzy? No chodź, masz problem? Masz problem? No. O nie, to są najgorsze, no. Nie mogę otworzyć drzwi, bo inaczej mnie zabiją. Już nie pamiętam jak ten. Widzicie, nie ma amunicji, jestem już w dupie. Czy no jak mam to przejść, widzowie? Raz. Jak się kopię? Dobra, e. Bo już wiecie. Czaisz się. Czy, czy on jest? Kolejny raz, widzowie, się dałem złapać. Kolejny raz. Nie, nie gryźcie Amadeusza Ferrariego! Wiewióra, nie gryźcie! Nie gryźcie! Fema! Dawaj, Fema zombiaczkami, widzowie. Fema, normalnie. Fema tu rozwalamy. Rozwala... Nie ma was. O! Ja, ja, wal, ja walczę na boksie. O! Ja pierdzielę, widzowie, no. Bo już nie pamiętam.
Zabójczo. Widzowie, już nie pamiętam tego Dying Light już. Nie, nie wiem, czy w ogóle to przejdziemy. Mam nadzieję, że przejdziemy w tym odcinku. A to odcinek będzie trwał niestety pięć minut. Bo, bo na dłuższym jest stacie, ale Dying Light już będzie ten. No zaraz krótsze. Musimy do jakiegoś gnoja się dostać. O nie, jestem ten debil. Znowu czeka na nas. Czeka na nas. Cze nie no, idę go spra... Nie no, już go nie ma. Nie no, idę już go sprać całkowicie. Już on podskoczy tylko. Ci on jest... Śpi, który podskoczył! To było piękne! Wow, wystraszył! Ale to jest Pudzianowski? Pudzian! Nie! Nie, nie zauważyłem go! Widzo... Dobra widzowie, na dzisiaj kończymy nasz odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Akurat go nie widziałem, więc... No i co? Ja was żegnam. Może go to kiedyś przejdziemy. No i co? W następnym odcinku go możemy go przejść. Dobra widzowie, na dzisiaj kończymy nasz odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. No i co? Ja was żegnam. Cześć i elo, puu! A w ogóle wam nie przypomniałem, bo, bo na naszym kanale dobijamy już trzydzieści osiem subów, a będzie specjal na te suby, więc, więc warto mnie subskrybować. Ta piosenka ma dwadzieścia pięć wyświetleń, czyli możemy mieć całkiem możliwe. Widzowie, musicie zostawić, musi, muszą być duże wyświetlenia. Nie, a w ogóle jeszcze wam wspomnę, że już za, zaraz będziemy mieć pięć tysięcy wyświetleń, więc co? Ja was żegnam. Cześć i elo, puu!